Dobry wieczór, obok mnie Martyna Leszczyńska.
Dobry wieczór.
Po zdecydowanie wygranym meczu z drużyną z Kątów Wrocławskich, który dał wam, które to zwycięstwo dało wam awans do półfinałów.
Dokładnie tak. Myślę, że to jest takie podnoszące na duchu, bo jednak nie przyjechałyśmy tutaj z myślą od razu o tym, że wygramy, tylko że jednak dziewczyny nam się postawią. No i postawiły się tak naprawdę, nie było jakoś ta od razu łatwo, ale dałyśmy radę.
Mhm.
Dzisiaj skuteczność myślę, że była u nas zabójcza i zespołowość. Jak najbardziej jestem zadowolona z mojej drużyny.
To prawda, w ogóle w dzisiejszym meczu, tak mi się wydaje, dziewięćdziesiąt sześć punktów. To jest chyba najlepszy wynik, jeśli chodzi o zdobycz punktową Polonii w tym sezonie. Też chyba padł rekord trójek, bo ich było, zdaje się, że dziesięć. Czy to jest, myślisz, dobry zwiastun, że gdzieś tam ta forma rośnie jeszcze właśnie na te pojedynki w, w obrębie już czołowej czwórki całego zespołu?
Myślę, że forma rośnie, ale to też przez to, jak się angażujemy i podbudowujemy przed każdym meczem, wspieramy się, jakby napędzamy. No i myślę, że jeżeli ta skuteczność dzisiaj pokazała, że jest już coraz wyższa niż była, no to myślę, że półfinały i finały będzie jeszcze lepiej.
Tobie to chyba też się dziś w dzisiejszym meczu całkiem nieźle grało, zwłaszcza pierwsza połowa bardzo imponująca, bo już dwadzieścia, dwadzieścia punktów do przerwy, ale w całym meczu też bardzo fajny dorobek, dwadzieścia cztery punkty. Znowu double-double, bo tam zdaje się, że zbiórki też dwucyfrowo. Dobrze się czułaś na parkiecie?
E, powiem szczerze, że to był chyba jeden mecz, w którym się tak super czułam. E, naprawdę, czułam się bardzo dobrze i motorycznie, i tlenowo. Nigdy jeszcze nie miałam takiego meczu, a jechałyśmy tutaj pięć godzin, więc to bardzo... Ale wypiłam dwie kawy, to może dlatego.
Być może, może kofeina jest gdzieś tutaj e, kluczem. E, w ostatnim czasie miałaś, miałaś okazję rywalizować przeciwko podkoszowym o dosyć różnej charakterystyce, bo i e, Shanti Evans z Bydgoszczy i dzisiaj Małgorzata Koralewska, e, Natalia, Natalia Kudach. Jak, jak oceniasz tę rywalizację?
No na pewno z Bydgoszczy moja przeciwinka Evans e, to naprawdę super, e, super koszykarka. Ja ją podziwiam i oglądam cały czas. E, śledzę jej postępy i dużo się od niej uczę. No te dziewczyny teraz myślę, że Koralewska była wyższa, ale no nie miała tej fizyczności po prostu, ale i tak mi się dobrze stawiała i tu, zamykała mi lewą rękę. Jeszcze kto tam? Łata. Bardzo dobrze mnie odcinała, front mnie kryła, co było mi ciężko, bo zagęszczały bardzo pole trzech sekund i myślę, że też jej to dobrze szło.
Ale myślę, że ty też sobie dobrze, dobrze radziłaś przecież, przeciw, w tych, w tych nawet trudnych sytuacjach i gratulacje oczywiście e, dla ciebie e, za to. W następnej rundzie jeszcze nie wiadomo kto. Masz jakieś preferencje, czy Mux Poznań, czy K K S Olsztyn?
Nie zdradzam.
E, czyli, czyli bez, bez różnicy, trzeba grać swoje, tak?
Tak. Yy, raczej nie nastawiamy się, czy ma wygrać Poznań, czy ma wygrać Olsztyn. Yy, ja jestem bezstronna akurat. Yy, niech wygra lepszy yy, i później spotkamy się z tym lepszym i następnie znowuż niech wygra lepszy.
Chyba na plus, że wasze przeciwniczki w półfinale będą miały jeden mecz więcej w nogach, bo wy swoją rywalizację już w dwóch meczach zdołałyście rozstrzygnąć.
No jasne, zawsze to jest jakiś plus, bo jednak e, mają ten mecz do przodu jakby więcej od nas, więc e, też ich jakby motoryka czy e, siła maleje, no bo to jest jednak mecz, to jest dużo większa aktywność niż powiedzmy sobie szczerze trening, więc mam nadzieję, że e, troszeczkę osłabną, a my przez ten tydzień się przygotowujemy na przeciwnika i na pewno będziemy oglądać.
Mhm. Mhm. Dobrze, to trzymam mocno kciuki za, za rywalizację już w półfinale. A jeszcze zapytam o sam obiekt. Miałaś już okazję grać w tej hali w Kątach Wrocławskich?
Nie, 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 nie.
Ale przyjemny chyba obiekt.
Jak weszłam tu na rozgrzewkę i rzuciłam pierwszego osobistego, to powiedziałam, ja nie dokończę dalej, ale potem sobie y, powiedziałam, dobra, spróbuję o deskę, no i jak było widać, to ta deska była <laughs> miażdżona.
Tutaj prezes, jak podpatrywał właśnie rozgrzewkę, to mówi: o, tablica przyjmuje wszystko, jak się rzuci tablicę, to wpadnie. Widzę, że Martyna już się zorientowała.
Tak, dokładnie tak, na rozgrzewce rzucałam, ale potem stwierdziłam, e, w meczu jak miałam pierwszego osobistego, mówię, dobra, spróbuję tak jak zawsze, ale nie wpadło, mówię, dobra, nawalam o dechę.
<laughs> Ważne, ważne, że wpadało. Gratulacje dla, dla ciebie za, za postawę i również oczywiście dla, dla całej drużyny i powodzenia w, w półfinałach. Niebawem się dowiemy, z kim będziecie miały okazję rywalizować. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo.
<laughs> Wielkie A, żółw, nie wiadomo co wyszło.
Żółwik, żółwik, nie. Dziękuję bardzo.
<laughs> Bardzo dziękuję. Jeszcze podziękujemy, myślę, że z Martyną razem miastu stołecznemu Warszawa. Um, tak, bardzo dziękujemy za, e, za współfinansowanie przygotowania i udziału koszykarek S K K Polonia Warszawa w rozgrywkach pierwszej koszykówki, pierwszej ligi koszykówki kobiet.
Dziękuję.
Może nie pierwszej koszykówki. Dziękujemy miastu.
Dziękujemy bardzo.